Emitowany przez nas dwutlenek węgla podniósł średnie temperatury na Ziemi o nieco ponad jeden stopień. To, że przekroczymy niebawem półtora, jest niemal pewne. To niewielki z pozoru wzrost, ale ma znaczące i nieciekawe konsekwencje. Skoro nasza cywilizacja ogrzała planetę, czy nie da się jej jakoś schłodzić? Da się. Nie jest to nowy pomysł. Wysunął go już fizyk Hermann Oberth w latach dwudziestych ubiegłego wieku. Chciał w kosmosie umieścić wielki żagiel. Inny sposób to naśladowanie wulkanów i ten eksperyment ludzkość już kiedyś bezwiednie przeprowadziła. Być może wystarczy po prostu sadzić lasy na potęgę. Czy któryś z tych pomysłów mógłby się sprawdzić i czy są jakieś inne sposoby na schłodzenie Ziemi? O tym w weekendowym wydaniu OKO.press. Zapraszam, Michał Rolecki.